Przesłanie od Boga dla Twojego dzisiejszego życia. Odbierz tę wiadomość i nie ignoruj jej. Umiłowany synu, przyjdź do mnie, gdy czujesz się zmęczony i przytłoczony. Zmniejszę ciężar, który dźwigasz, ukoję Twoje smutki, będę światłem w Twoich potrzebach. Wejdę do Twojego domu i wprowadzę pokój w Twoje życie. W tym nowym miesiącu wydarzy się dla Ciebie cud. Niezbyt podejrzliwy. Nie patrz na problem, spójrz na mnie, bo jestem Twoim Bogiem. Jestem większy od wszystkich Twoich cierpień, pozwól mi działać w Twoim życiu, bo dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Wiem, jak długo prosisz mnie o swój cud, akceptujesz upokorzenia, wyrzuty, skargi, poczucie, że Twoje życie nie ma sensu. Ale to wszystko widzę i zapisuję w swojej księdze życia. Ludzie oczekują, że nie będę wam błogosławił, ale jestem Twoim ojcem i Twoim przyjacielem. Ponieważ dałem Ci życie i kocham Cię, nadchodzi Twoje wyzwolenie. Nadchodzi dzień, w którym będziesz szczęśliwy. Zacznij się uśmiechać, napełnij swoje serce radością, bo jestem Twoim ojcem. Nie mów, że ta próba jest większa niż Twój Bóg. Miej dużo ufności, mój synu, dziś chcę uleczyć Twoje problemy, Twój smutek i Twoje dolegliwości. Złóż wszystko w moje ręce. Otwórz oczy, a dostanę to, co dla Ciebie mam. Zaakceptuj teraz. Wiedz, że Cię kocham. Jesteś dzieckiem, błogosławiony. Jeśli wierzysz dzisiaj w moje słowa, skomentuj. Boże, ten nowy miesiąc będzie miesiącem bardzo błogosławionym. Subskrybuj nasz kanał Błogosławieństw i zostaw lajka, dzięki czemu będziesz wspierać kanał. Dzięki!